Cześć, cześć, cześć. Witam Was serdecznie. Jesteśmy przy Złotej Bramie. Tam z boku widzicie żurawia. Tu na wprost Długi Targ i ulicę Długą. A tu gdzieś z boku Brama Krowia. Już powoli się robi ciemno. Ja miałem się udać na ulicę Mariacką, ale nie wyszło. Jest tu tak pięknie, że chciałem wam to pokazać. Ach, może przez te przejdziemy. A spójrzcie. Spójrzcie, jak to cudownie. Niebo już się barwi pięknie. Już tak robi się szarawo. Lampy się palą, a my zmierzamy sobie po Długim Targu do przodu. Ta część tej ulicy potocznie jest też nazywana Długą, ale to jest nieprawda. Ta część ulicy jest to Długi Targ. Od Bramy Zielonej do ratusza. Spójrzcie, jak to ślicznie wygląda. Jeszcze spojrzymy sobie na Bramę Zieloną. Zielona brama z niebieskim tłem. Oczywiście nazwa jest Zielona Brama. Tak de facto jej kolor obecnie nie jest zielony. Patrzcie, jak ta perspektywa fajnie wygląda z tymi lampami palącymi się. Można by było interesujące zdjęcie teraz zrobić, ale w tym momencie chcę poświęcić czas dla Was, nie do robienia zdjęć, tylko na tą właśnie relację. Tu macie termometr, o którym trochę mówiłem w poprzedniej relacji. Jak chcecie, spójrzcie. Naprawdę kilka ciekawych rzeczy się dowiecie. My sobie pójdziemy tu w bok, ale jeszcze nie skręcamy. Chcę was przeprowadzić właśnie tędy. Spójrzcie, jaki to piękny obraz tych świateł komponujących się. U góry widzicie ratusz, a my idziemy na wprost.
Na wprost i do przodu. Spójrzcie na te piękne kamieniczki. Oczywiście w czasie II wojny światowej większość z nich była zniszczona, obecnie są odbudowane. Tu dochodzimy do dworu Artusa i spojrzenie na Neptuna. Nasz ukochany Neptun, jakby symbol Gdańska. Ciekawa jest historia, dlaczego on powstał właśnie tutaj, ale to może w którejś relacji Wam to opowiem. Relacji czy filmie. Jeszcze na razie tego nie znajdziecie na YouTubie. Czemu? Dlatego, że jest tyle tematów, że nie sposób wszystkie na raz opowiedzieć. Spójrzcie, jaka piękna jest kolorystyka. A ja tutaj się oddalę, żeby Wam pokazać Neptuna z tej perspektywy razem z dworem Artusa. To oczywiście to, co widzicie. Ratusz. Ratusz Starego Miasta Gdańska. I tutaj wchodzimy powoli na ulicę Długą. Czyli przechodzimy z Długiego Targu na ulicę Długą. Jeszcze spojrzenie na Neptuna, Zielona Brama i jesteśmy na ulicy Długiej. Spójrzcie, jak cudownie to wygląda, rozświetlone. Ja się tu już trochę kręcę. Jeżeli chcecie zobaczyć dalszą część długiej ulicy, zapraszam na moją wcześniejszą relację. Właśnie tędy szedłem. Spójrzcie, jak tu pięknie jest. Można się pozachwycać tym naszym cudownym Gdańskiem. Słuchajcie, ja żegnam się. Szybko lecę chyba na ulicę Mariacką, żeby zrobić Wam tą kolejną relację. Zapraszam do obejrzenia. Koniecznie subskrybuj mój kanał i koniecznie polub ten film, jeżeli Ci się podobał. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.